Obliczu swoim oblicze Jezusa, Jego serce. Serce Jezusa ukrzyżowanego, ale również serce Jezusa zmartwychwstałego. I oto jest nasza Królowa Polski, Królowa zwyczajności, taka, która dołoży wszelkich starań, by do nas dotrzeć, jeśli trzeba, przyleci odrzutowcem i pokaże się jako zwykła dziewczyna, po to, by nas przytulić i poprowadzić do Jezusa. Do Jezusa pod Jego krzyż, byśmy spojrzeli na nasze krzyże, ale przede wszystkim byśmy dotarli do Zmartwychwstałego. I przy tym Zmartwychwstałym, i przy Jego sercu będziemy się jeszcze chcieli zatrzymać w czasie nabożeństwa pierwszopiątkowego po mszy świętej. Panie Jezu, ten pierwszy piątek maja w uroczystość Maryi, Królowej Polski, ale takiej królowej, która jest królową zwyczajności, która chce do nas dotrzeć po to, by przyprowadzić Cię do Ciebie. Wpatrujemy się również w mozaikę, która przedstawia Ciebie zmartwychwstałego na końcu bocznej nawy. Patrzymy, może nigdy żeśmy się nie wpatrywali, może tak. I widzimy, że jak porównamy z tymi innymi mozaikami Drogi Krzyżowej, to ta jest najbardziej taka, ma regularny kształt, niemal idealny prostokąt. To, co było przed zmartwychwstaniem, było naznaczone cierpieniem, różnymi kształtami. Po zmartwychwstaniu wszystko nabiera idealnych kształtów. Również jak patrzymy na tą mozaikę, na Ciebie, Panie Jezu, to widzimy, że jest taka aureola, która w połączeniu z Tobą tworzy kielich. Kielich zdaje się wskazywać, w jakiej postaci jesteś dla nas obecny. I te dwie charakterystyczne rysy, może w tym świetle, z tej odległości nie dla wszystkich widoczne. Dlatego można spokojnie później podać jeszcze do mozaiki i zobaczyć te dwie delikatne rysy na płaszczu Pana Jezusa. Dwie rysy, o których mówiłem, że wskazują na serce, na serce, które zostało przebite za nasze grzechy. I dwie rysy, które w połączeniu z dzisiejszą uroczystością wskazują na rysy na obliczu Twojej Matki. Panie Jezu, a gdzie patrzysz? Gdzie patrzysz na tej mozaice?
Na razie tak bez odpowiedzi możemy sobie zadać to pytanie, gdzie Pan Jezus patrzy, gdy stoi, tam można powiedzieć w kącie kościoła, gdzie On patrzy i gdzie może chce również nakierować nasz wzrok, byśmy patrzyli razem z Nim. I będziemy, Panie Jezu, przyzywać teraz wezwania do Twojego serca, wpatrując się w monstrancję na ołtarzu i wpatrując się również w to Twoje spojrzenie, które coś wypatruje i Twoja dłoń, która podnosi się do błogosławieństwa, a może chce coś wskazać.
Jezu cichy i pokornego serca, uczyń serca nasze według serca Twego.
Spoglądamy jeszcze raz na slajd, który przedstawia zestawienie wizerunku Maryi i Jezusa. Dwie rysy na jej twarzy i dwie rysy na szacie Pana Jezusa. I pytamy się ponownie, gdzie Ty, Panie Jezu, patrzysz na tej mozaice? Możemy wyobrazić sobie tam, gdzie ona jest w oryginale, gdzie kieruje się wzrok Pana Jezusa. Gdybyśmy poszli za tym wzrokiem, to zobaczylibyśmy, że kieruje się wzdłuż nawy bocznej i kieruje się do kaplicy adoracji. Jakbyś chciał, Panie Jezu, pokazać, że tam jest Twoje ciało, ciało po zmartwychwstaniu. Tam zapraszasz niejednego, by przyszedł, by zbliżył się i patrzył na Ciebie. To tam ta kaplica kiedyś została nazwana kaplicą największej miłości. I tam dyskretnie na mozaice, można powiedzieć w kącie kościoła, z tyłu kościoła wskazujesz i zapraszasz. Pójdź i zobacz, pójdź i posłuchaj, pójdź i patrz na mnie. A ja powiem, co jest w Twoim sercu. Ja Ci wskażę drogę, ja Cię poprowadzę do życia. Mówiliśmy o rysach na obliczu Maryi, mówiliśmy o rysach na szacie Twojej. A jakie są być może rysy na naszych sercach? Co nas dziś szczególnie boli? Gdzie byśmy chcieli, żeby Pan Jezus tych miejsc dotknął, uleczył? Panie Jezu, w tym dniu, kiedy modlimy się za naszą Ojczyznę, polecamy Ci te rysy, które są od północy po południe, od morza po góry. Rysy całej Ojczyzny, byś Ty dotykał przez pośrednictwo Twojej Matki, naszej Królowej. Polecamy Ci rysy, które są w naszej parafii. Tak symbolicznie możemy zobaczyć na rysy na ścianach kościoła, może przybrudzone miejsca.
Ale spoglądać głębiej te rysy, które potworzyły się być może pomiędzy ludźmi, kolory, które się przewróciły. Możemy również patrzeć na rysy, które są w naszych rodzinach, pomiędzy małżonkami, rodzicami czy dziećmi, teściami. Polecamy Ci, Panie Jezu, nie tylko to, co jest porysowane. Polecamy Ci wszystko, to, co wymaga leczenia, ale również to, co jest zdrowe. Polecamy Ci naszych bliskich i wszystko to, co nam przychodzi na myśl i może nie przychodzi, a jest dla nas ważne, chcemy złożyć Twoim sercu i wołać do Twojego serca.
Do serca Twojego, do serca Twojego uciekamy się, Jezu Boski Zbawicielu.